Wow. Dzień dobry, dzień dobry. Co tam słychać w wielkim świecie? Jedzie przede mną jakiś diesel, strasznie dymi. Wow. Nie idzie ten. Może jakąś muzyczkę z rana, znaczy z rana, po południu. O matko, co to jest? Tu jakiś shit. Łomatko. Tu jakiś szajs. Łomatko, co to się dzieje? Ale szajs leci w tym radio. Dzień dobry. Standardowo, cześć, to znowu ja. Oh. Tak jak zawsze o godzinie 15 jestem i witam Was serdecznie. Dzisiaj wiadomo, troszkę na krótko, no ale co tam. Mam nadzieję, że się ktoś od dzisiaj pojawi. Standardowo. Dzień dobry. Zobaczcie, jak pięknie znowu jest. Dzisiaj mamy środę, środek tygodnia, tak jak sama nazwa mówi. Droga jest zapchana. Mam nadzieję, że dzisiaj wjadę na drogę, żeby móc wyjechać, bo jest dość poważnie. Przede mną jakiś diesel, strasznie dymi. Muszę tutaj zrobić ten. Dzień dobry, dzień dobry moi mili. To już się chwaliłem wam, że idę na bal karnawałowy w piątek. Tylko jeszcze się waham trochę, słuchajcie, czy wypożyczyć strój, czy zrobić sobie samemu.
Bo mam już jakąś wizję. Wizję Nerona. Neron? Nerona. Taki wiecie, liście laurowe, taki biała taka peleryna z takim pasem, a ten pas byłby z takich błyszczących, znaczy z takich lampek, żeby byłoby bardziej dyskotekowo. <laughs> No bo wiadomo, to bal, nie? Bal, wiadomo, więc w każdym bądź razie jeszcze się waham, bo mogę pojechać sobie wypożyczyć coś i pójść na łatwiznę, albo po prostu dzień dobry, siema. Ojej, bardzo nieładnie z tą, znowu nie lubię tego, słuchajcie, znowu nie lubię tego słowa. Dlaczego ten? No, w Koszalinie. Radek Mucha. Coś mi to... Nie wiem, co oni tam piszą. Ktoś mi coś tam pisze. Dzień dobry. Policja tutaj stoi. Łapie tych kierowców, co się cieszą, że jest piękna pogoda. Siema! Mateusz, pozdrawiam ciebie serdecznie i kogo tam jeszcze? Jestem Sigmą. Jestem Sigmę też pozdrawiam. Zobaczcie, jak cudownie jest. Wreszcie się zaczynacie budzić z tego letargu zimowego. Gdzie wy byliście? Gdzie wy byliście, moi mili? No i wrócę do tego mojego balu przebierańców, czy balu karnawałowego. Co stoi? A nie, to w Koszalinie stoi, to więc to was nie interesuje. Jakby kogoś interesowało, pogoda jest... Ludzie zaczynają dzisiaj jakoś szaleć na tych drogach, nie wiem o co chodzi. No, przy to. Na grzybach byłeś? Wow. No i bardzo dobrze, skoro... No na grzybach, wiecie, no to różnie to można interpretować. Wolałbym to interpretować normalnie, a nie jakąś tam, wiecie, czytać między wierszami. No ale cóż, czasami tak bywa. W każdym bądź razie, no mówię, no waham się między tym sam, że samemu zrobię strój, a tym, że po prostu za chwilę pojadę do sklepu i wypożyczę sobie ten, nie? Wypożyczę sobie strój karnawałowy. Taki, wiecie, typu coś typu Asterix, Obelix i tam takie bzdetki, albo nie wiem, coś co po prostu będzie i coś, co będzie mi pasować, nie? Mam nadzieję, że coś ciekawego będzie.
No w każdym bądź razie tak jeszcze się waham. Bo tak myślałem, że jakbym się zrobił na Nerona, to bym sobie kupił liście laurowe i przykleił tak do korony, żeby mieć taką koronę, taką, wiecie, o czym mówię, nie? Ale to zresztą jeszcze długa droga do tego. Musiałbym po prostu do sklepu spożywczego pójść i kupić liście laurowe, prześcieradło i taki fajny pas i by było porobione. Ale to na spokojnie, zobaczymy. Dam wam znać, słuchajcie, co i jak poszło. Dobra, ja muszę kończyć, słuchajcie, ja wiem, że was jest dużo. Fajnie się cieszę, naprawdę. Jak chcecie, to dzisiaj będę dla was, więc pozdrawiam, do zobaczenia, cześć. Muszę kończyć niestety.